Jakiś czas temu założyłem fanpage, na którym oferowałem za niewielką opłatą montaż waszych filmów, czy też tworzenie do nich miniaturek. I z racji tego, że mam już nowy komputer, to z chęcią przyjmę nowe zamówienia. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to pierwszy link w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony ANAN4SEK i witam was w pierwszym odcinku Kompendium Wiedzy do Farming Simulator 19. Seria ta jest poprawioną wersją serii Co Lepsze w Farming Simulator 19, gdyż od czasu powstania serii Co Lepsze przegrałem Farminga kilkaset godzin i narodziło się we mnie wiele nowych pytań oraz wyszło też kilka update'ów zmieniających ceny, więc w tej serii dogłębnie przeanalizuję ekonomię w Farming Simulator 19 i sprawdzimy, co doprowadzi nas do szybkiego wzbogacenia się, a co do bankructwa. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się uprawami, a mamy do wyboru ich tyle, że ten odcinek będzie podzielony na dwie części. A w dzisiejszej sprawdzimy pszenicę, jęczmień, owies, rzepak, soję, siano oraz trawę. Tak więc test będzie polegał na tym, że zasieję jeden pasek każdej uprawy na polu testowym, czyli dokładnie 1/4 hektara, lecz zbiory będę mnożył razy 4, aby otrzymać plon z hektara. Ponadto test będzie przeprowadzony z wyłączonym wymaganym wapnem, orką oraz chwastami, a wszystkie uprawy zostaną trzykrotnie nawiezione, tak aby otrzymać maksymalnie możliwy plon. Tak więc przejdźmy do siewów.
You and I till the end, don't need to pretend. Again and again, we'll stick together. Everything is alright with you by my side. We won't say goodbye, we'll stick together. I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. And it wouldn't be the same without you. We have yet so many stupid things to do. You're the only thing I'm holding on to. Anywhere and anything, I'll be there. You and I till the end, don't need to pretend. Again and again, yeah, yeah, yeah. You and I till the end, don't need to pretend. Again and again.
Tak więc zacznijmy od pszenicy i zacznijmy również od maszyn do uprawy pszenicy, na które wydamy minimalnie 264 tysiące euro. Nie brałem w tym eksperymencie pod uwagę wapna oraz orki, gdyż to jest potrzebne do każdej uprawy. Ponadto maszyny, jakie wybierałem, to najsłabsze z możliwych do uprawy danej rośliny. Tak więc przejdźmy do dalszej części mojej tabelki. I mamy tutaj plon z hektara. Pszenicy wyszło mi 17 688 litrów. Dalej mamy cena. Najwyższa cena, jaką zauważyłem, to 840 euro. Być może da się spotkać większą. Ja przynajmniej podczas tego eksperymentu większej ceny nie widziałem. Tak więc 840 euro jest to najwyższa cena, jaką po prostu spotkałem w tym eksperymencie. Na fanpage'u podrzucę wam tabelkę, tak więc jeśli spotkacie większą, tak więc sobie wtedy to przemnożycie i po prostu wstawicie swoje ceny, przemnożycie sobie to i będziecie wiedzieli, jak to będzie wyglądało z waszą ceną. Jeśli uda wam się po prostu większą spotkać, no. Tak więc dalej mamy zarobek. Zarobek mamy tutaj 14 857 tysięcy euro, biorąc pod uwagę plon z hektara razy tą cenę, jaką spotkałem. No i dodatkowo jeszcze mamy słomę 7311 euro, czyli wychodzi nam zatem, jak to dodamy słomę do naszych ziaren po sprzedaniu, to wychodzi nam 22 138 euro. Największa cena, jaką zauważyłem, jaka jest za słomę, to było 100 euro i wyżej już jakby była jakaś blokada, tak więc zakładam, że jest po prostu takie ograniczenie do 100 euro i więcej już po prostu ta cena w górę iść nie może. No to wtedy wychodzi nam za pszenicę i słomę z niej 22 138 euro. Dalej mamy jęczmień, tutaj plon z hektara to 19 084 euro. Najwyższa cena, jaką spotkałem podczas tego eksperymentu, to było 770 euro. Dalej maszyny to są takie same dokładnie jak do uprawy pszenicy, czyli mamy tutaj 264 tysiące euro. Zarobek, jaki dostaniemy za ziarno z tą ceną najwyższą, to jest 14 694 euro. No a za słomę, no to mamy, jeśli chodzi o słomę, no to z pszenicy, jęczmienia oraz owsa była tak minimalnie różnica, tak 10, 3 litrów, tak więc zakładam, że po prostu słoma z każdego zboża jest taka sama, tak więc 7311 euro. No i tutaj wychodzi nam już łącznie 22 005 euro, tak więc wszędzie słomę wziąłem taką samą, ponieważ tam była różnica 10, tak 3 litrów pomiędzy jedną i drugą uprawą, więc zakładam, że to był po prostu taki margines błędu, gdzieś tam może pracownik jakiś tam po prostu mijak był, czy coś takiego, no po prostu 10, tam 3 litry to jest praktycznie nic, tak więc słoma wszędzie będzie taka sama. I przejdźmy dalej. Tak więc dalej mamy owies i tutaj plon z hektara to już tylko 11 328 litrów. No a cena to aż 1400 euro, najwyższa jaką spotkałem oczywiście. Maszyny dalej bezmiennie, czyli 264 tysiące euro. No a zarobek, no to jeśli sprzedamy po najwyższej cenie, to 15 859 euro. A słoma no to dalej jest taka sama, czyli 7311 euro i tutaj łącznie wychodzi 23 170 euro. Tak więc wychodzi na to, że jeśli chodzi o zboża, to owies jest najbardziej opłacalnym zbożem, ponieważ nad pszenicą ma 1000 euro przewagi, a pomiędzy pszenicą a jęczmieniem jest tylko już zaledwie 133 euro przewagi. Tak więc na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o zboża, jest owies, na drugim pszenica, na trzecim jęczmień z niewielką różnicą, jeśli chodzi o pszenicę. Tak więc przejdźmy dalej. Kolejna uprawa to rzepak. Plon rzepaku z hektara to 11 528 litrów i co ciekawe, jest to niewiele więcej niż owsa, tak więc dalej mamy cenę. Cena to 1530 euro, jest to najwyższa cena, z jaką się spotkałem. Minimalny koszt maszyn, w jakie musimy zainwestować, żeby uprawiać rzepak, jest niższy trochę od wcześniejszych maszyn do uprawy zbóż, ponieważ jest to 218 tysięcy euro. Dalej mamy zarobek. Zarobek to 17 637 euro. Słomy niestety nie mamy, tak więc to jest ostateczna cena. Przejdźmy więc dalej. Więc dochodzimy do, że tak powiem, zapewne faworyta każdego, czyli mamy soję i tutaj wszyscy się zapewne zdziwicie, w tym i ja się zdziwiłem podczas przygotowywania tego eksperymentu, więc plon z hektara naszej soi to 8944 euro, cena to 1900 euro. Wiem, że jest możliwa cena 2000 euro, aczkolwiek chciałbym, żeby ten materiał był rzetelny, ponieważ sprawdzałem ceny przez kilka dni, około 10 gdzieś tak mniej więcej, i cena soi nie wskoczyła powyżej 1900, tak więc taką cenę też wziąłem do tego eksperymentu. Dalej maszyny są dokładnie takie same jak do rzepaku, 218 tysięcy euro, no i zarobek wychodzi 16 993 euro. Jest to mniejszy zarobek od rzepaku, aczkolwiek jeśli nie bralibyśmy do tego zestawienia słomy, no to soja by była na drugim miejscu, a tak to jest no w chwili obecnej na przedostatnim miejscu. I przejdźmy zatem dalej. Dalej mamy siano. Nieprzypadkowo zasiałem dwa paski trawy, ponieważ chciałem sprawdzić, czy jest różnica w zbiorze pomiędzy sianem a trawą, ale niestety była ta nieszczęsna granica i była tak minimalnie różnica tam kilku litrów i nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jest jakaś faktycznie różnica pomiędzy sianem a trawą, czy złapałem trochę tego z granicy. Więc zapewne sprawdzę to w najnowszym odcinku Pogromcy Mitów, więc subskrybujcie, aby go nie przegapić. A my przejdźmy więc dalej, czyli plon z hektara. Mamy 86 836 euro. Dalej mamy cenę. Największa cena, jaką spotkałem za siano, to jest 140 euro. Na najtańsze maszyny do uprawy trawy wydamy 182 tysiące euro. Dalej mamy zarobek, to 12 157 euro. Tak więc przejdźmy do ostatniej uprawy w naszym odcinku. Tak więc na koniec mamy trawę i tutaj mamy plon z hektara trawy. Wziąłem taki sam jak siana, ponieważ nie wiem, z czego wynika ta różnica. Niedługo się dowiemy, tak więc no plon tutaj mamy ten sam co z siana, czyli 86 836. Maksymalna cena, jaką spotkałem, to było 100 euro i tutaj sytuacja wygląda podobnie jak ze słomą, ponieważ ta cena już się jakby blokowała na tych 100 euro, wyżej już nie chciała iść, więc zapewne jest to maksymalna cena faktycznie, jaką już można spotkać w grze. Dalej mamy maszyny. Maszyny 170 tysięcy euro, po prostu odejmujemy zgrabiarkę od maszyn do siana. Dalej mamy zarobek, to już zaledwie 8683 euro, czyli samej trawy nie opłaca się sprzedawać, ale możemy z niej zrobić kiszonkę. A czy jest to opłacalne, dowiemy się już w następnym odcinku. Najprawdopodobniej ten odcinek pojawi się już w środę, tak więc subskrybujcie, aby go nie przegapić. Oczywiście też zostawcie dzwoneczek, aby mieć pewność, że dostaniecie powiadomienie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał wam się spodoba, jeśli chcecie więcej takich. No cóż, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu propozycje na kolejne takie eksperymenty i co chcielibyście zobaczyć jeszcze w tej serii, tak więc ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!